Witajcie, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Dzisiaj wapnowanie. Jedziemy z wapnem na pole tam, gdzie nie wywozimy gnojowicy. No a tutaj piękny widok, John Deere z agregatem talerzowym. Będzie prawdopodobnie jutro wyjazd na kilkanaście hektarów. Trzeba będzie trochę uprawić ściernisko po zbożach, tam gdzie nie było gnojowica dana, a tam gdzie właśnie teraz będę wiózł wapno. Mamy 20,5 tony, cały zestaw. Na pusto zapomniałem ważyć, bo to już mój drugi kurs. Pierwszy był na działkę 10-hektarową, tam poszło no jeszcze nie wiem ile wapna, bo jak wróciłem miałem zważyć na pusto, ale zapomniałem, pojechałem się zasypywać drugi raz, więc jeszcze nie wiem ile, ale wydaje mi się, że mniej więcej 900 kg na hektar tam poszło. No i jesteśmy już na polu. Dzisiaj dobrze u nas popadało, tam widzicie jeszcze chmury bokiem poszły, jakiś kolejny deszcz. Nie patrzyłem na deszczomierz, ale z rana mieliśmy 11 chyba litrów, ale myślę, że przez cały dzień jeszcze tak zdycha 15 dopadało. Jak to wygląda ten nasz rozsiewacz, to już chyba widzieliście.
Się zdaje taka nasza produkcja, ale naprawdę powiem wam, że sypie równomiernie i bardzo fajnie, tylko trzeba sposobem to dobrze robić. Po prostu trzeba szybciej trochę dawać taśmę, a mniej uchylać klapę. Wtedy ten materiał równomierniej jakoś tak spada na tarcze rozsiewające i wszystko pięknie jest rozsiane. Tutaj mamy 6 hektarów, ale za kukurydzą, która jest też nasza, mamy hektar 80 bodajże grochu, stanowiska po grochu i po prostu co tutaj nie wejdzie, to tam jeszcze musimy trochę sypnąć. Na oko jakieś 9 ton mamy pewnie na rozrzutniku, więc wyjdzie coś koło tony, nie wiem, tam 200-300 na hektar. Także możemy zaczynać. Myślałem, żeby rozsiać to John Deere'em, ale ostatecznie podpiąłem go do talerzówki. No bo jednak tutaj, wiecie, jest nawigacja, no to jest dużo większa wygoda. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tam z tyłu na zasuwie mamy zaznaczone dwie linie, które są właśnie tak orientacyjnie pokazują, ile tam mamy uchylać. Tempomat mamy na 12 na godzinę. Albo nie będę zamykał na razie. Troszkę większe obroty. Na wałku to wychodzi gdzieś 450 obrotów. Włączamy taśmy i jedziemy. Jeszcze mogę sobie deczko przytworzyć. No i tutaj oczywiście odpalimy sobie nawigację. Ścieżkę, prostą linię zaznaczymy. To wiecie, nie musi być aż tak mocno precyzyjne. To nie jest nawóz, to nie są uprawki. Więc już mogę sobie zaznaczyć drugi punkt, potwierdzić i lecimy już na autopilocie.
Troszkę może przyspieszę taśmę. Wapno oczywiście rozsiewane w celu polepszenia pH, ale również też wspomagania, pomóc po prostu dla resztek pożniwnych rozłożyć się w odpowiedni sposób, żeby to później w ziemi nie gniło, a po prostu się ładnie nam rozkładało i przynosiło zyski. Oczywiście słoma tutaj jest nie w sieczkę zrobiona. Uważamy, że teraz, gdy nie mamy już żadnych stanowisk, na których musimy utrzymywać trzodę na słomie, to po prostu tych bel nie robimy, ale też słomy nie sprzedajemy, bo jest to naszym zdaniem strata cennego nawozu, który dostarcza mnóstwo próchnicy do gleby. Tutaj w tle Masej uprawia już ściernisko talerzówką, chyba mandamem, nie wiem. Nie wiem dokładnie. Nie przyglądałem się. Tutaj do rozrzutnika tego mogłoby nawet wejść może i z 20 ton wapna, ale wtedy listwy mogłyby się powykręcać i już nawet przy 13-14 tonach jest tak dość ryzykownie, jeśli chodzi o te listwy.
Dzisiaj rozsiewamy wapno, jutro przyjeżdżam tutaj John Deere'em i jeszcze na pole, o którym wcześniej mówiłem, że byłem, także 16, 17, 20 hektarów minimum do zrobienia. Więc będzie okazja nagrać coś wreszcie z jelonka w polu, bo tego jest mało, a to wam się podoba. Jesteśmy tutaj właśnie na stanowisku po grochu, o którym mówiłem. No i spójrzcie sami, jak fajnie rozsiewa te wapno. No tutaj mamy gdzieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 metrów, a tam jeszcze było z metr na pewno. Czyli 7 metrów z jednej, 7 metrów z drugiej. No i tutaj po środku 2 ponad metry. Na nawigacji mam 6 metrów, więc jest ok. Tak to się tutaj prezentuje. Teraz trochę więcej otworzyłem. Bo jeszcze mi trochę zostało. Mam chyba dwa przejazdy tutaj. I będę musiał jeszcze tam przyjechać z lekko otwartym, żeby to się pomału mi wysypało. No jeszcze co tutaj mamy? Z 1,5 tony może. Więc muszę wam powiedzieć, że no rozsiewacz do wapna fajny, a wiadomo, do takiego wapna, które jest mączaste takie, mączyste, ciężkie do rozsiewania, bo oczywiście takie żwirkowate wapno, które jest słabiej rozpuszczalne, to można sobie zwykłym rozsiewaczem rozsiać bez problemu, no ale to wapno się niestety zabija, zawiesza w rozsiewaczach zwykłych, no i nie da się tego zbytnio w łatwy sposób rozsiać. Ja lecę dalej, bo te chmury stoją tutaj, kurde, w miejscu i może zaraz mnie dogonić deszcz, więc szybko rozsiewam, przejdę tutaj dwa razy, tak jak mówiłem, i wracam na gospodarstwo. Na dzisiaj pewnie to będzie już tyle. Mamy chyba godzinę 18:30, coś takiego, więc już czas na dzisiaj.
I oczywiście montuję dla Was filmy i wrzucam. Więc do zobaczenia w kolejnym vlogu.